Siema, z tej strony PUSZ,ak i witam was po mojej przerwie, która niby miała być do przyszłego roku, ale zapomniałem, że mam kilka recenzji do zrobienia, między innymi Dying Light, Red Dead Redemption 2 ale były święta i skoro youtuberzy nie mogą. Dobra, nie oszukujmy się. Bardziej chodziło o to, że święta i to, żebym sobie nadrobił pożyczonego od kolegi Minecrafta. Ale będę musiał już go oddać, bo dostałem depresji, kiedy zdechłem w Netherze i straciłem itemki. Ale wracając, dzisiaj chciałbym pogadać o moim nowym sprzęcie, a w razie czema taki krótki vlogasek. Głównie się to składa z trzech lamp i telefonu, aka mojej kamery, aka mojego sprzętu do montowania filmików. <laughs> Tak więc lampy, które mnie oświetlają w tym ciemnym pokoju, gdzie poza demonami i mną jest drugi demon zwany tą szynszylą, o tam, jeżeli widzicie. Jedna to po prostu taka lampa biurowa, która... A druga to taki obwód ze statywem, jeżeli widzicie w moich murzyńskich okularach, to tak się prezentuje. A telefon to Oppo A12. Bardzo fajny na razie. Moja opinia będzie tak za niedługo. I powiem tylko na razie tyle. To jest lepsze od tego rzęcha, którym nagrywa Huawei. Dupiaty był i niefajny, a ten jest fajny, nie zacina się w przypadku tego. Ma dużo miejsca, gdzie mogłem zainstalować Nyfa tego AR, Terkę, moje KineMastera, YouTube Studio, Paintera, Paintera X, gdzie robię miniaturki. I jeszcze tego Lola na telefonie i GTA San Andreas. I jeszcze mam miejsce na filmiki w porównaniu do tego to mocno dobrze.
I to na razie tyle. Jeżeli będę miał lepsze umiejętności, to zamiast KineMastera to przejdę się na Sony Vegasa czy Adobe Premiere. Nie wiem, co wybiorę, ale na razie zostanę przy tym. A tło jak zwykle będzie czarne, bo pomyślałem, że tak będzie lepiej, będzie mnie bardziej widać. Jedynym minusem jest to, że są tutaj demony i najwyżej będę w topce youtuberów, którzy zostali opętani przez twoją starą i to gówno śmierdzące może bardziej planować zagładę ludzi. I tak, będą recenzje nagrywane. Tak więc do zobaczenia w następnych filmikach. Życzę wam wesołego nowego roku. Trzymajcie się, syś.